Witam, trafił dzisiaj do serwisu Nikon D300. Aparat ma problemy ze sterowaniem pierścieniem ogniskowej. To właśnie tak jak teraz słyszymy, nie za każdym razem, ale przeskakuje podczas prawidłowego wybierania ostrości. Uszkodzenie usterka jest, można powiedzieć, wizualnie dla klienta na samym wierzchu, ale no niestety, żeby ją usunąć, trzeba zdemontować cały aparat. Problem polega na tym, że tutaj mamy dźwignię, która w tym momencie, kiedy jest włączone, powinna dużo wyżej wyjść. Jest to dźwignia, która steruje w obiektywie mechanizmem od ostrości. I ta część, jak i ta część powinny być zazębione po zapięciu obiektywu. W następnym filmie Państwu pokażę, do jakiego etapu trzeba zdemontować aparat.
Zdemontowaliśmy czołówkę aparatu, można powiedzieć, bo to jest tylna jego część, to jest czołówka, gdzie jest zamontowany obiektyw. No, mogę na razie pokazać, gdzie tkwi problem, ale to i tak jeszcze dalej należy rozbierać aparat. Tutaj widzimy tą dźwignię, która, jak ją poruszę, to widzimy, że ona odpowiada za wychylenie się tego mechanizmu, który odpowiada za sterowaniem obiektywu. To, że podłączamy zasilacz, zakładamy obiektyw. Już się nic nie dzieje prawidłowo. Aparat steruje już obiektywem. Nie słychać takiego terkotania, co było na początku.